Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Badania naukowe dowodzą, że klienci w sklepie, którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury, udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia.
Kurze na półkach, zabawy z odkurzaczem. Gdzie się podział mop, bałaganu zapowiedź. Plamy na podłodze, pajęczyny w kącie. Czas na wielkie czyszczenie, by dom śnił ładnie. Ścierki do ręki, mydło i woda. Dom posprzątany to nasza przygoda. Okna umyte, lustro błyszczy już. W kuchni porządek, nie ma kurzu wśród. Ścierki do ręki, mydło i woda. Dom posprzątany to nasza przygoda. Dzieci śmieją się wesoło, kot ucieka w mig. Sprzątanie to zabawa, rzeka śmiechu głęboka.
Posłuchaj. To do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O tak, je, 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 gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.